Cześć, z tej strony Wadi z kanału Artkill Team. Zapraszam Was do 25 odcinka. W tym odcinku będę chciał iść z tymi workami zboża do młyna. A ciągle zapominam, że W to jest zmiana broni. Tak jak mówiłem, będę chciał iść do młyna, sprzedać. Jak nie uda się, no to nie wiem, czy gdzieś to po prostu zostawię. Nie wiem, czy sprzedam nawet za zaniżoną jakąś cenę. No i będę chciał faktycznie iść do tego fortu, chociaż trochę coś tam poczyścić. I wtedy, jak będzie tam prawdopodobnie jakiś imienny boss albo cokolwiek innego, zostawię go. Jak zacznie atakować, to po prostu ucieknę, bo mam nadzieję, że się będzie dało. Wrócę tutaj, wezmę dopiero misję na niego i pójdę tam, biorąc pod uwagę, że wcześniej, czyli za chwilę tam wszystko poczyszczę, powinno pójść łatwiej. Minus tylko, że muszę iść tam, wrócić i znowu tam iść, więc to jest jedyny mankament, ale mam nadzieję, że bez tego też będzie wszystko ok. Dobra, głód 3, zmęczenie 1, lecimy. Najpierw będę chciał iść do tych uli tutaj. Kurczę, na szaro są. Optymizm, bo miód... Jakbym miód znalazł, no to bym rozumiał optymizm, a tak bez powodu właściwie to nie rozumiem. Dobra, weźmy gdzieś wyżej. No szkoda, że kurczę, tutaj już tego klucza nie mam, przepadł. Znaczy no, kurczę, bez sensu jest pytać ich, jak na pewno nie będą mieli pieniędzy. Dobra, pokaż towary. Potrawka parobka. No i nie chcę kupić, kurde, no. Niektórych handlarzy, no ale widać, że nie tego. I tylko za 15. To mnie zaciekawiło, ale za 92. Mięso, warzywo, warzywo, warzywo. Potrawka parobka.
No nie mam nic innego, no ale dobra, kupię ze względu na to, że to jest po prostu jakiś dodatkowy przepis i mam nadzieję, że z nim w przyszłości będzie łatwiej coś upichcić do jedzenia. Kurczę, tak myślę, bo tu mam jakieś jedzenie, ale czy na przykład tego nie kupić? A nie, to 37 aż. 27. No niezbyt. Dobra, tu się nauczyłem, więc prawdopodobnie... No nie u tego, może u tego? Czym mogę pomóc? Po ubraniu widać, że jesteś osobą z wyższych sfer i nie tutejszą. Zgadza się, nazywam się Kerwan Dem. Pełnię tu stanowisko zarządcy z łaski wielkiego magistratu. Dzieje się tu takie pomieszanie z poplątaniem, że nie można miejscowych spuścić z oka na sekundę. No dobra, brzmi identycznie jak... Ja to już czytałem, więc bez sensu. O właśnie, pokaż mi towar. No i ten też nie chce tego kupić, no kurde. I nawet tego nie chcę kupić, co jest gorszą wiadomością. <laughs> Ten też nie chce kupić niestety. To wychodzi na to, że tego tutaj chyba nigdzie nie sprzedam. Kurde, nie chcę tu w tych czerwonych zostawiać, bo pewnie znowu mi przepadnie. O, tutaj nie mogę wejść. Tam też nie. Kurczę, jedyne co to tylko tutaj bym mógł, no ale tam nie wejdę. Nawet siłą tego nie rozwalę. Kurczę, no nie mam pojęcia. Dobra, pójdę do tego fortu z tym. Może gdzieś tam po prostu będę mógł to zostawić. Nie mam pojęcia, zobaczymy. Oczywiście najpierw trzeba... O, nie mam łopaty, nie? 11 razy. I nic nie ma. Nie wiem, czy to jest ze względu na to, że nie mam łopaty, to nic ciekawego nie znalazłem. Nie mam pojęcia, jak to działa. Ale tak z ciekawości chciałem wziąć. Kurczę, pora chyba wezmę. A jak to było w kwestii... Gdzie to było to gotowanie? Czy w ogóle tutaj jest gotowanie?
Kurczę, tylko w garnku? Kurde, no. Chyba że typowo... Nie, no właśnie, to jest osobno. No dobra, nie zobaczę, ale wezmę tego pora w razie W, najwyżej go później wyrzucę gdzieś. Bo wiem, że było potrzebne właśnie jakieś jedno warzywo, coś tam, coś tam. Chyba mięso jedno, nie jestem pewien, woda chyba. I coś tam się robiło. Ja totalnie nie mam pamięci do takich rzeczy, a bardziej mam wrażenie, że mój umysł działa w ten sposób, że jak wiem, że jest sposób, żeby to sprawdzić i nie będę musiał tego pamiętać, to automatycznie to zapominam. Więc jak wiem, że jest sposób na sprawdzenie tego, czyli po prostu muszę znaleźć ognisko i tam sprawdzę, no to tak mój umysł sobie to zapomniał. O, jak miło, ule. Dobra, też wezmę jedzenie, żeby było wiadomo, że to jest tu i tu. Tylko że tutaj chyba wszystkiego nie będę brał. Na razie wezmę dwa po prostu. W kwestii, że jak będę głodny, na razie mam głód 8, pragnienie 11. Dobra, jedno zjem. Pragnienie jeszcze nie. No właśnie, to jest jakieś tam podstawowe, powiedzmy, że chociaż jedzenie. Aż jestem ciekaw, czy są tutaj jacyś wrogowie. Dwa zające. A chwila, a propos zające. Mogę trafić go? O, super. O. No raczej jestem za słaby na strzelectwo. Znaczy na strzelectwo, na strzelanie na dłuższy jakiś dystans. Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, ewentualnie sześć do przodu mogę tutaj iść. Czy iść, mogę strzelić. Soczewicę wezmę oczywiście.
A jednak są. I to kurde jest jeden, który strzela, a my jesteśmy tutaj na polu. Szczerym polu. I teraz jak to zrobić? Jak pójdę za krzak, to i tak mam wrażenie, że będzie mógł mnie trafić, więc pocofam się. Kurde, może lepiej do niego by było iść. Tu jest bliżej, żeby zwiać. Spróbuję zwiać. Dobra, zaczekam. Czy przyjdzie po prostu, jestem ciekaw. Wiesz, tutaj też by mógł się uleczyć, ale dobra, tyle to tam... Kurde, jednak idzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zobaczymy, czy ten jeden przyjdzie, czy nie. Dobra, przyszedł. Przyjdzie kolejny, czy nie? A mogę go? Nie mogę. No jest tam cały czas ten cwany. No dobra, atakuje. No co zrobię? Zobaczmy, jaki miał łuk. 15 obrażeń. Ale mój jest lepszy, więc... Chociaż tego będę mógł sprzedać prawdopodobnie. Duży minus jest taki. To nie będę mógł sprzedać. To miałem wziąć jeszcze, zbierz. Duży minus jest taki, że to jednak, co by nie mówić, dużo miejsca zajmuje, szczególnie to. Więc dość mało mam miejsca na cokolwiek innego. Także cóż, na razie muszę sobie w ten sposób kombinować w kwestii miejsca i tak dalej, ekwipunku, biorąc pod uwagę, gdzie idę, to zapewne stamtąd też cokolwiek będę mógł wynieść. Więc znowu się zaczyna mankament z tym, że jest za mało miejsca w ekwipunku. No i dobra.
Muszę iść góra i lewo, dobra. Kurde, jak widzę takie drzewa, to od razu mam takie w głowie, kurde, żebym nie wlazł znowu w jedyną pułapkę w lesie. A, dobra, woda. Mówię, co to za dźwięk? No wypij. I 10. Czy mógłbym coś zjeść? Tutaj pragnienie aż daje 5. Ale zostawię to. Kurde, to jajko. Szkoda, że nie... Dobra, drugiego będę musiał po prostu poszukać i tyle. Tutaj głód minus 3 samej soczewicy, ale na razie nie będę brał. Odporność na głód. Dobra, to zjem. Bo nie dość, że będę miał 0, to jeszcze trochę bardziej będę odporny. Więc w sumie dobrze. O, kolejny por. A, ale żem o nie, ja mam łuk. Dobra, teraz wiać. O, dobra, teraz mogę zaczekać na niego.
Nie krwawienie, dobra. Wystarczy, że odpocznę, więc dobre i to. Pałka jest no zużyta, więc od razu wylatuje. Ta jest już większa. I nie jest rozwalona na tyle. No dobra, to będę mógł zostawić, ale no już jest bida. Soczewicę wezmę w ogóle? No właśnie. Niestety tak tylko musi być aktualnie. No trochę ciemno jest, sobie nie mówić. No kurde, jestem w lesie i nigdzie nie widzę żadnego gniazda, by się przydało jajko. Ogólnie mam wrażenie, że ten las jest dość... Myślę, że to jest jakaś studnia. Dość gęsty. Albo to jest po prostu kwestia, że w nocy idę i te cienie wariują mi w oczach trochę.
O, jest. Jest w końcu napis Polskie Gniazdo, bo postanowiłem w końcu zaktualizować grę. Rzadko to robię, zwykle staram się, jak już gram w jedną wersję, to nie aktualizować, ale byłem ciekaw, co tutaj pododawali. Dobra, jest, kurczę, to drugie gniazdo i tak myślę, czy tą pałkę nie wywalić, żeby zyskać jedzenia. Dobra, bo na razie są dwa posiłki gwarantowane, że tak powiem, więc dobra, to jedno gniazdo sobie zostawię. Na zaś po prostu. Dobra, w końcu widać już fort. Oho, już ktoś tam łaził. I jakbym to tu schował. Kurde, w sumie tą pałkę też bym tutaj mógł schować. Ten łuk też. Żeby mieć aktualnie tylko te, powiedzmy, że najpotrzebniejsze rzeczy. No nawet to bym mógł wyrzucić, tą szmatę chyba też. To zostawię, bo sobie jajecznicę sobie do tego wezmę. No i chyba tyle, bo tutaj mógłbym coś wrzucić też, ale aktualnie nie chcę. Tam jest lina. Dobra, bo ktoś tam łaził na 100%. Wezmę na razie łuk. O właśnie. Sprawdź, to jest osiłek. No zmoknięty. Ale to jest były rolnik, który przez widmo głodu wkroczył na ścieżkę zbrodni. Mięso armatnie do każdej brudnej i ryzykownej roboty. Czyli w razie jakiejkolwiek walki, no to powiedzmy, że jest na pewno silny. No cóż, wychodzi na to, że właśnie straciłem dźwięk. Chciałem sprawdzić, co się stało, ale nie mam zielonego pojęcia. Minus jest taki, że nie mogę teraz sobie gry wyłączyć, no bo bym stracił to, co tutaj już, że tak powiem, przeszliśmy. <laughs> Więc no niestety wychodzi na to, że teraz będzie trzeba iść, kurczę, na głucho. Dosłownie. Nic nie słyszę, co się dzieje. Kurczę, za blisko podchodzę, bo tutaj ktoś może być. Totalnie nie słyszę nic, więc nawet nie wiem, czy ktoś zaraz nie krzyknie, że ktoś do mnie podchodzi. Gdzieś kogoś widziałem przez chwilę.
To jest jeden i tam chyba gdzieś niżej jest drugi, więc dwóch tu chyba będzie tylko. O, już mnie zauważył. No bez jaj! No w końcu. No walka brzmi fascynująco, jak sami słyszycie. Dobra, muszę swoje strzały pozbierać. No jest jakaś cebula, wiadro i tak dalej, ale na razie bardziej mi o to chodziło, żeby coś ugotować w końcu. Jajka sadzone, właśnie. Kurde, nie to kliknąłem, wyrzuć wziąłem. Dobra, ale weźmy na razie tutaj te dwa, to jedno i to muszę podnieść. I to. I teraz tak. Gotuj. Połącz z tym. Gotuj. Zjedz. I zobaczmy. Pragnienie 22, ale głód 1, więc fajnie. A właśnie, miałem jeszcze zobaczyć w kwestii tego. Zupa z soczewicy. Co jest potrzebne tutaj? Strong, strong, warzywo, garnek z wodą. Nie widzę tutaj nigdzie studni, bo tak bym faktycznie to mógł zrobić też. Ale dobra. Jakieś proste kolczyki na sprzedaż będzie. Beczka, cebula i tak dalej. Wejdę tylko z ciekawości zobaczyć. No dźwięk jest byczy. Co tu muszę sprawdzać? No właśnie, czy nie ma pułapek. O, jeszcze optymizm dostałem, no okej. Kurde. Ale to tylko jeden. Zaczekam na dziada. A jeszcze raz. I ucieka. Ja ci dam, no. Miecz domowej roboty. I będę mógł go sprzedać, fajnie. Jeszcze jest jeden.
A z ciekawości tu stanę. Kurde, dwóch jest. Dobra, to jednak wieje. Stanie? Aj. Mądrzejszy niż myślałem. Dobra, cofnę się. Dobra, nikt nie wyszedł, tylko jestem teraz ciekaw, czy czasem tam nie czekają na mnie. Zobaczmy. Pułapki są nadal w tym samym miejscu. No jest tam ten jeden. Kurde, jeszcze jeden. A nie, trzech jest, dobra. No i znowu nie idą. Tylko strzał albo dwie tam straciłem. Już myślałem, że się cofnęli całkowicie, jednak nie. No kurde, jakby nie mogło dwóch iść, musi trzech. No dobra, ale mam wrażenie, że po prostu teraz będę musiał się chyba jednak cofnąć i iść spać. To nawet nie do młyna, bo tam nie mam jak iść, a tutaj nie widzę nic takiego, gdzie bym mógł iść. Chociaż nie, tutaj mogę iść, bo tam było gdzieś wyżej faktycznie do spania. Dobra, to idziemy tam. No bo bez dźwięku nawet mi się bardzo dziwnie gra, więc nie chcę sobie wyobrażać, jak to jest oglądając po prostu. Cisza całkowita. Wezmę to po prostu przyspieszę i tyle. Kurczę, tutaj garnek mogłem wziąć stamtąd, ale dobra, wiem na zaś. No dobra, cóż. Tutaj zakończymy ten odcinek, może i przedwcześnie, no ale to jest kwestia tego, że no mówię, bez dźwięku to jednak coś nie tak, niezbyt dobrze się tak gra. Mam nadzieję, że w przyszłym odcinku uda się tam bardziej poczyścić. Plusem jest to, że faktycznie tutaj mogę przyjść, zjeść, iść spać, a też z tego co pamiętam dokładnie tutaj też jest woda, więc tutaj poza jedzeniem jestem powiedzmy, że całkowicie bezpieczny. Także aktualnie dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!